To jest dopiero zakup w ciemno. Kupił starą kopalnię za dwa miliony, a teraz jak myślisz, na ile ją wyceniono? W dwa tysiące jedenastym roku Randall Atkins, były bankier z Wall Street, podjął decyzję, która zaskoczyła wielu. Bez osobistej wizyty praktycznie w ciemno zakupił starą kopalnię węgla Brook Mine w stanie Wyoming za około dwa miliony dolarów. Początkowo liczył na niewielki zysk z wydobycia węgla, jednak rzeczywistość przerosła jego oczekiwania. Kilka lat po zakupie naukowcy z Departamentu Energii U S A zwrócili się do Atkinsa z prośbą o przeprowadzenie testów na terenie kopalni w poszukiwaniu pierwiastków ziem rzadkich. Wyniki badań były zdumiewające. Odkryto, że kopalnia kryje w sobie jedno z największych niekonwencjonalnych złóż cennych pierwiastków w Stanach Zjednoczonych o szacowanej wartości, uwaga, trzydziestu siedmiu miliardów dolarów. Odkrycie to może znacząco wpłynąć na zmniejszenie zależności U S A od importu tych surowców, zwłaszcza z Chin, które dominują na światowym rynku ich produkcji i rafinacji. Atkins, obecnie prezes firmy, planuje dalsze analizy i testy w celu opracowania optymalnych metod wydobycia i przetwarzania tych pierwiastków na miejscu, co mogłoby uczynić Brook Mine pierwszą nową kopalnią pierwiastków ziem rzadkich w U S A od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Historia Randalla Atkinsa to inspirujący przykład, jak odwaga w podejmowaniu decyzji i otwartość na nieoczekiwane możliwości mogą prowadzić do odkryć o ogromnym znaczeniu gospodarczym i strategicznym. A ty pewnie nie chcesz przegapić kolejnych ciekawych opowieści o tematach związanych z branżą maszyn, także kliknij obserwację i zostaw komentarz, jak jeszcze można zainwestować dwa miliony dolarów, żeby mieć podobny zwrot.